Siema, z tej strony Jacek Walcerz. Dzisiaj zapraszam Was do szafki Mariusza. 230 to jest nasza szafka właśnie. Tutaj, prawda, KSP Huls. Tu nie wiem, to po poprzednikach jakiś Widzew. Ja nie wiem w ogóle, to musimy tutaj jakoś papierem ściernym zjechać, bo to w ogóle wstyd, aż serce kraja, kurde. Dobra, zapraszam do środka. To jest nasza szafka, jak widać tutaj, prawda, futrzak, tu Mariuszowa bluza. O, jak śmierdzi. Tutaj jakieś książki, WOS, przydatna sprawa, to jest Mariuszowe. No, zeszycik. Lubimy sobie czasem z Mariuszem tu przyjść, prawda, poczytać o historii, Wiosna Ludów. Tutaj sporo, prawda, notatki. Wiosna Ludów, nie wiem, Coldplay, coś tamtego. Kongres Wiedeński, Europa pokongresowa, równowaga sił, legitymizm, no takie sprawy. Lubimy, prawda, z Mariuszem sobie tutaj poczytać czasem i podyskutować na temat historii. No, to jest nasza szafka. Tutaj futrzak. To jest kurtka Mariusza. Bardzo fajne odzienie.
Firma
Bardzo fajne odzienie, generalnie bardzo wygodne, ciepłe, bardzo, bardzo przydatne. To mówiłem, to jest bluza Mariusza. Tylko tak trzeba z odległości, bo ona jest taka troszkę już po kilku WF-ach. Też jest dosyć ciepła. Polecam. Jakbyście mieli potrzebę, no to do Mariusza dzwońcie i wiadomo. No.
To
Tu są Mariuszowe buciki na WF. Też się przydają, wiecie, no WF, trzeba sobie pobiegać. Zmieniam buty, no i jazda. No. I generalnie co? A, no rękawice, bardzo przydatna sprawa. WF-ik, coś tego. Stoję na bramce, nie stoję, żeby było ciepło. No, można się pochlastać po łbie. No, albo nie wiem, albo przyłożyć ziomkom, jak prawda ktoś się wkurzy. Też się przydaje. No. I jeszcze zostają Mariuszowe buty. Mariuszowe buty, takie po mieście. Też całkiem fajne. Stylowe. No. I jeszcze do tego są jakieś tutaj zabawki Mariusza. Nie wiem, o co chodzi. No ale też chyba się do czegoś przydaje. Tak na wszelki wypadek zawsze mieć jakieś takie zabawki. No. A tak w ogóle to była nasza szafka. A teraz zapraszam was tutaj, prawda, na osiedlu są ziomki.
Rodzina, elo, proszę zostawiłeś.
To są ziomki, a.
Elo, HWDP, L4.
No i to są ziomki z osiedla. Tutaj zawsze są ciężkie akcje pod szafką.
Elo.
I generalnie no staramy się tutaj, żeby pod szafką, przy szafce.
Pod szafką. Na szafce.
Pod, przy, na.
W szafce.
Na szafce? No w szafce też się zdarzają różne zabawy, wiadomo. No i generalnie tak to wygląda. No zobaczyliście już wszystko. I generalnie...
Więc kochany Mariuszu, to jest taka spontaniczna akcja, ale w miejscu, które mi się z tobą bardzo kojarzy, to jest to miejsce tu. I tak, z okazji twoich 18 urodzin chciałabym ci złożyć serdeczne życzenia. Tak jak ci zawsze składam zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, żebyś był szczęśliwy, żebyś się nigdy nie zmieniał, bo jesteś moim ulubionym debilem, ale takim pozytywnym debilem, bo nie to, że jesteś głupi, bo nie jesteś głupi, tylko wszystkich rozśmieszasz i wszyscy cię mocno kochają i no i za to ci serdecznie dziękuję. Dziękuję ci też za to, że zawsze jesteś i że mogę do ciebie dzwonić o 3:00 w nocy z jakimiś głupimi problemami, a ty mi zawsze pomożesz i nie olejesz. I dziękuję za to, że jesteś i cię mocno kocham. Wszystkiego najlepszego.
Wypowiedz się na ten temat.
Ja też tak samo odpowiadam.
Wszystkiego najlepszego!
Tępy chuju!
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. Kiss me down by the broken tree house. Swing me up on its hanging time. Bring, bring, bring your flowered hat. We'll take the trail marked on your father's map. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, Strike up the band and make the fireflies dance, silver moon sparkling. So kiss me.
Miejsce: stacja naprawcza Orla Przystań. Misja: odebrać Orzeła 7 z naprawy. Kurwa, długo jeszcze będziecie się pierdolić z moją maszyną, jebane cwele? Pierdolić to się będziemy dopiero po robocie, nie Mariusz? <laughs> No, Mariusz?
Kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance, silver moon sparkling. So kiss me. So kiss me. So kiss me. So kiss me.